Cześć, mam na imię Darek, mam 44 lata i dziś przedstawię Wam wkrętak akumulatorowy RYOBI USB Lithium 4V z akumulatorem 2 Ah. To kompaktowy, lekki i poręczny wkrętak akumulatorowy, który świetnie sprawdzi się przy drobnych pracach w domu, jak i w warsztacie. Najciekawszą funkcją jest obrotowa rękojeść. Możecie go używać w formie klasycznego pistoletu, jak i w formie prostej, co zapewni Wam dostęp do wielu trudnych miejsc. Urządzenie ma wymienny akumulator litowo-jonowy o pojemności 2 Ah, ładowany przez standardowy port USB-C, więc do jego ładowania możecie użyć zwykłej ładowarki do telefonu. Możecie również skorzystać z innych urządzeń RYOBI z portem USB, które oferują taką możliwość. Co ciekawe, sama bateria również może służyć jako powerbank. Urządzenie jest wyposażone w przełącznik kierunku obrotów, więc możecie równie dobrze wkręcać, jak i wykręcać śruby. Sprawdźmy, jak działa w praktyce. Otrzymujemy w zestawie dwa bity. Bez problemu radzi sobie z wkręcaniem. Świetnie idzie mu również wykręcanie śrub. Pracę ułatwiają dwie diody LED zamontowane we froncie urządzenia. Jest naprawdę kompaktowy, lekki i bardzo wygodny w użyciu. Moim zdaniem wkrętak RYOBI to bardzo praktyczne narzędzie do codziennego użytkowania. Podoba mi się, że jest lekki i kompaktowy, więc można go trzymać w szufladzie czy też w torbie z narzędziami i zawsze mieć pod ręką. Duży plus za obrotową rękojeść, która daje swobodę pracy w wielu warunkach. Świetne jest też ładowanie z USB, więc nie musimy mieć specjalnej ładowarki, a bateria 2 Ah z pewnością starczy na kilka projektów. Czy poleciłbym ten produkt? Zdecydowanie tak. To idealne narzędzie dla osób, które potrzebują prostego, niezawodnego wkrętaka do domu, montażu mebli czy też prac warsztatowych. Podsumowując, kompaktowy wkrętak RYOBI to praktyczne, wygodne narzędzie dla każdego i na pewno ułatwi Wam codzienne majsterkowanie. Do zobaczenia.